Zadanie 49. Informator maturalny matematyka 2024 na 2025. Zadanie otwarte za 3 punkty. Dany jest trójkąt ABC o bokach długości AB równe 4, BC równe 5 i AC równe 6. Oblicz sinus najmniejszego kąta wewnętrznego trójkąta ABC. Rozwiązywanie tego zadania zaczniemy od narysowania sobie dowolnego trójkąta i oznaczymy sobie długości boków, czyli mamy tak, wierzchołek A, B, C, długość AB to 4, długość BC to 5 i AC to 6. W zadaniu mamy obliczyć sinus najmniejszego kąta wewnętrznego naszego trójkąta. No i wykorzystamy tutaj następującą informację, która tak brzmi. W dowolnym trójkącie naprzeciw najkrótszego boku leży kąt o najmniejszej mierze. Czyli w naszym przypadku najmniejszy kąt będzie leżał naprzeciwko boku AB, bo on jest najkrótszy. I oznaczymy sobie ten kąt poprzez gamę. I mamy obliczyć sinus najmniejszego kąta wewnętrznego, czyli po prostu sinus kąta gamma. Tak naprawdę nie jesteśmy w stanie jednym działaniem obliczyć tego naszego sinusa kąta gamma. Wykorzystamy tutaj dwa wzory. A mianowicie tak, wykorzystamy twierdzenie kosinusów, które tutaj widzimy, a w tablicach matematycznych jest to strona 15. Twierdzenie kosinusów wykorzystujemy wtedy, kiedy znamy długości wszystkich trzech boków trójkąta i ten trójkąt jest trójkątem dowolnym. To wtedy, co prawda, widzimy we wzorach, że mamy wszędzie kosinus kąta alfa, beta i gamma, ale to nic nie stoi na przeszkodzie, gdy policzymy sobie kosinus, to sinus potrafimy sobie wyliczyć tutaj z tego skromnego wzoru, czyli z jedynki trygonometrycznej ze strony 12. Czyli pomysł na zadanie jest następujący. Najpierw twierdzenie kosinusów, obliczamy kosinus kąta gamma i kosinus kąta gamma przy pomocy jedynki zamieniamy na sinus kąta gamma. Czyli tak, z twierdzenia kosinusów. No i który z tych trzech wzorów wybrać? Ponieważ mamy tutaj zaznaczony kąt gamma, więc wykorzystamy sobie ten trzeci, ostatni wzór. Te pozostałe są dla pozostałych kątów w naszym trójkącie.
My obliczymy sobie tak z tego wzoru. C do drugiej równa się A do potęgi drugiej dodać B do drugiej minus 2ab razy kosinus kąta gamma. I żeby dobrze podstawić pod wzór, opiszemy sobie ten nasz trójkąt w następujący sposób. Przyjmujemy, że naprzeciwko wierzchołka A znajduje się długość boku A, naprzeciwko wierzchołka B długość boku B i naprzeciwko wierzchołka C długość boku C. A kąty oznacza się następująco. Przy wierzchołku A jest kąt alfa, przy wierzchołku B jest kąt beta, a przy wierzchołku C jest kąt gamma. No to tak, dobry wzór żeśmy wybrali, więc teraz podkładamy w miejsce C 4 do potęgi drugiej, w miejsce A 5 do potęgi drugiej, w miejsce B 6 do drugiej minus 2 razy 5 razy 6 i razy kosinus gamma. No i teraz obliczamy, czyli będziemy mieć 16 równa się 25, dodać 36 minus 60 kosinus gamma. Mamy obliczyć kosinus, czyli całość, bo to tworzy nam całość, przenosimy na stronę lewą, pamiętając o zmianie znaku, czyli 60 kosinus gamma równa się 25, dodać 36 i 16 z minusem przerzucamy. 60 kosinus gamma bez zmian. Tutaj dodajemy i odejmujemy i dostaniemy 45. Dzielimy przez 60 i kosinus kąta gamma to będzie 45 sześćdziesiątych. Po uproszczeniu kosinus gamma to będzie przez 15 3 czwarte. Czyli kosinus już mamy obliczony, więc wykorzystujemy teraz jedynkę trygonometryczną. Ponieważ mamy kąt gamma, więc w miejsce alfy wstawiamy kąt gamma. Zatem tak, sinus kwadrat gamma dodać kosinus kwadrat gamma równa się 1. No i podkładamy. Sinus kwadrat gamma bez zmian dodać, kosinus to jest 3 czwarte do potęgi drugiej równa się 1. Nadal sinus kwadrat gamma dodać 9 szesnastych równa się 1. Sinus kwadrat gamma równa się 1 minus 9 szesnastych. Jedynkę zamieniamy na 16 szesnastych minus 9 szesnastych, czyli sinus kwadrat gamma to będzie 7 szesnastych i pierwiastkujemy, czyli sinus gamma będzie równe pierwiastek z 7 przez 4 lub sinus gamma będzie równy minus pierwiastek z 7 przez 4.
No i teraz tak, ponieważ kosinus wyszedł nam dodatni, a to oznacza, że kąt gamma należy do przedziału od 0 stopni do stopni 90, jest tak zwanej pierwszej ćwiartce i jest to kąt ostry, gamma jest ostry. To w takim razie, którą wartość wybieramy, dodatnią czy ujemną? No wiemy, że w pierwszej ćwiartce wszystkie wartości są wartościami dodatnimi. Mówię o wartościach funkcji trygonometrycznych sinus, cosinus, tangens oraz cotangens, czyli wybieramy dodatnią wartość sinusa, bo gamma jest kątem ostrym, tak jak już wcześniej wspomniałam. Zatem odpowiedź do zadania będzie następująca. Sinus kąta gamma równa się pierwiastek z 7 przez 4.